Jak to jest z tymi kolorami, które nam pasują? Bo bardzo często słyszę takie stwierdzenie, a bo ja w czerwonym to źle wyglądam, a bo zielony to mi nie pasuje. Ja to chodzę tylko w niebieskim, bo on mi najbardziej podkreśla tęczówkę oka. No właśnie, ale czy tak na pewno jest? Czy to chodzi o poszczególny kolor? W czym tkwi sekret idealnego doboru kolorów? Z jednej strony może rzeczywiście masz rację, że właśnie te czerwienie albo zielenie wcześniej wspomniane tobie na przykład nie pasują, bo możesz na przykład reprezentować mm, chłodny typ y, urody. Czyli rzeczywiście najlepiej będziesz wyglądała w kolorach właśnie niebieskich, we wszystkich fioletach czy różach. Ale to też nie jest tak, że musisz zupełnie z tej czerwieni czy właśnie zieleni rezygnować. Możesz te kolory stosować, ale one wtedy muszą być już na granicy z tymi chłodnymi kolorami, czyli na przykład jeżeli chcesz się zdecydować na zieleń, jako na przykład chłodne właśnie lato, to super, wręcz moim zdaniem powinnaś się decydować, tylko ta zieleń musi być tak przesunięta jak najbliżej właśnie koloru niebieskiego na kole kolorów, czyli to musi być ten taki potocznie nazywany zielono-niebieski kolor. Albo jeżeli chcesz się zdecydować na czerwień, to tak samo, ta czerwień musi być przesunięta jak najbliżej różu. Tą samą sytuację mamy właśnie jakby na odwrót. Jeżeli jesteś właśnie typem ciepłym, to tak samo będziesz najlepiej wyglądać właśnie w kolorach żółtych, czerwonych, pomarańczowych. Z kolei właśnie te fiolety i błękity będą dla Ciebie takimi kolorami no bardziej właśnie dodatkowymi, ale to nie oznacza właśnie, że musisz zupełnie z nich rezygnować. I tak samo jak w sytuacji właśnie tych kolorów chłodnych, tak samo tutaj. Jeżeli chcesz się zdecydować na błękit bądź fiolet, jak najbardziej, tylko one muszą być już takie relatywnie ciepłe. Jeżeli reprezentujesz taki typ urody, gdzie najważniejszy jest właśnie walor, czyli mm, masz jasne włosy, jasne oczy, jasną karnację, yy, jasną, nie wiem, tęczówkę oka, oprawę oczu, no to wtedy tak naprawdę bez znaczenia jest to, czy założysz niebieski, czy założysz czerwony, czy założysz pomarańczowy. Najważniejsze będzie to, żeby ten kolor był po prostu jasny i pastelowy. I tak samo na odwrót. Jeżeli masz ciemną karnację, ciemne włosy, oczy jak węgielki, to tak naprawdę najlepszym wyborem będą kolory po prostu te skrajnie ciemne, bez względu na to, czy to będzie fioletowy, czy to będzie czerwony. Wyróżniamy również trzeci atrybut koloru, czyli chromatyczność. Oznacza to, czy kolor jest zgaszony, taki spokojny, przybrudzony, poszarzały, czy z kolei jest właśnie taki czysty, jaskrawy, świecący, wibrujący.
Jeżeli reprezentujesz właśnie na przykład urodę zgaszoną, czyli taką harmonijną, spokojną, nic specjalnego się w niej jakoś nie wyróżnia, to prawdopodobnie jesteś właśnie też typem zgaszonym i takie kolory też powinnaś wybierać. Czyli bez względu na to, czy wybierzesz chłodny róż, czy ciepłą zieleń, spokojnie możesz wybierać oba kolory. Najważniejsze, żeby one były właśnie poszarzałe, spokojne, zgaszone. Te wszystkie kolory jaskrawe, czyste będą zarezerwowane dla osób, które reprezentują także taką jaskrawą i kontrastową urodę. Także podsumowując, to nie jest tak, że możesz nosić bądź nie możesz nosić jakiegoś bardzo konkretnego koloru, bądź musisz mieć szafę tylko właśnie w jakimś jednym konkretnym kolorze, tylko najważniejszy jest jego atrybut. Ten sam, który reprezentuje Twoja uroda. Czyli kolor może być jasny albo ciemny, może być czysty albo zgaszony, może być ciepły albo chłodny. Tego wszystkiego też dowiadujesz się między innymi na analizie kolorystycznej. Podczas takiego spotkania szukamy właśnie tego atrybutu Twojej urody i dostosowujemy do niego odpowiednie kolory. I to też nie jest tak, bo bardzo często się właśnie obawiacie, że uszczuplimy Wam właśnie wybór kolorów w sklepach przez to. Ja bym to bardziej nazwała usystematyzowaniem, bo dzięki temu nie ma w Twojej szafie przypadkowych kolorów, których totalnie nie wiesz, jak połączyć z innymi kolorami, to raz, a dwa, źle się w nich czujesz, bo właśnie widzisz, że coś jednak zgrzyta, więc wszystkie kolory w Twojej szafie są właśnie w jednej, że tak powiem, gamie danego atrybutu. Wszystko do siebie pasuje, Twoja szafa jest zdecydowanie łatwiejsza w obsłudze.